Yo, siemano, my jesteśmy na konferencji prasowej, oczywiście przed M M A V I P cztery, Tomasz Chic, ze mną siemanko.
Dobry wieczór, dobry wieczór Państwu. Siemanko.
Pierwsze pytanie, o czym marzył mały Tomasz Chic, kiedy go ktoś zapytał, kim chcesz zostać, gdy będziesz dorosły?
Nie mówiłem nigdy, ale moje skryte takie ciche marzenie były takie, żeby, że no nie wiem, każdy jako dziecko gdzieś oglądał Akademię Pana Kleksa, jakikolwiek, nie wiem, film, bajki i chciał być tak, że tak powiem, znaleźć się z drugiej strony telewizora. No i nie, nie, chciałem po prostu, żeby było głośno.
Czy chciałeś być aktorem?
<laughs>
Żeby o tobie było głośno. No i chyba jest.
Ale w tym, w tym, w tym dobrym tego słowa znaczeniu, czyli żeby nie, nie, wiesz, ciężko jest dzisiaj z klasą przejść przez to życie, tak? I z głową.
Udaje ci się twoim zdaniem?
Myślę, że tak, tak. Bo to, że wiesz, ja tam pokazuję jakieś tam rzeczy, które są na moją niekorzyść, to jest na, na moją własną odpowiedzialność, tak? Że były sytuacje, gdzie pokazywałem siebie z, z nie najlepszej strony, ale przy bliższym poznaniu każdy, kto mnie poznał, miał tę, tę przyjemność, a nie każdy miał, to rozwiewam wątpliwości co do tego, jaki jestem przed kamerą, a jaki jestem za kamerą, wiesz.
No ja mam dzisiaj tę przyjemność, powiem szczerze, że bardzo sympatycznie <laughs> idzie.
No ale to wiesz, to czasu, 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 czasu trzeba, wiesz, żeby poznać drugą osobę i sytuacji ekstremalnych.
Okej, no to jak rozmawiamy już o relacjach z drugą osobą, to w takim razie co musi zrobić kobieta, żeby rozkochać w sobie Tomasza Chica?
Na pewno musi być in-, inteligentna przede wszystkim, inteligentna, bo to jest najbardziej seksowne, musi być szczupła, najlepiej jakby była piękna <laughs> jeszcze przy okazji tego, o pięknym wnętrzu, tak samo grzeczna jak niebezpieczna, taka mieszanka, wiesz, taki miks. Ja nie znoszę, ja nie lubię próżni, wiesz, ja nie lubię.
No właśnie, pytam, bo u ciebie obserwuję cię od pewnego czasu na Instagramie i trochę tych kobiet się tam przewija u ciebie, choć ostatnio widzę, że jest jedna, z którą też w Paryżu chyba teraz byłeś ostatnio, tak?
Tak. Nie, nie, w Monako byliśmy, tak.
Oj, przepraszam.
W Monako. Ale przez Paryż też przyjeżdżaliśmy z powrotem, jak wracaliśmy do Polski.
Okej, okej, okej.
Tak, jest Zosia, Zosia, tak, Zosia.
Czyli jest Zosia, tak? Czyli na chwilę obecną Zosia.
Tak, polubiłem tą dziewczynę, poznałem ją w, właśnie w takiej sytuacji bardzo przypadkowo, w sytuacji, gdzie byłem na, na imprezie i zabrałem ją do domu i tak została.
Okej, a co musi zrobić dziewczyna, żeby ją Tomasz Chic pokochał?
To jest chyba kwestia tego, nie wiem, jak spojrzysz komuś w oczy i, i to poczujesz. To jest tak, że ja miałem mnóstwo związków i każdy po, gdzieś tam poprzedni przygotowuje mnie do, do kolejnego następnego. I uważam, że im więcej związków, tym lepiej, bo człowiek jest mądrzejszy, tak? Poprzez te sytuacje.
Okej, uczymy się na błędach.
Tak, dokładnie, no.
E, powiedz mi, bo dzisiaj trochę się Michaela Jacksona widzę bawisz razem z małpką. Nie chciała tutaj z nami wskoczyć na wywiad.
Dlaczego, dlaczego Jacksonów?
No Michael Jackson też miał taką małpkę.
Tak? O, no widzisz. Jest tam Majki, siedzi, czeka grzecznie. Majki to jest mój koleżka. Zajebisty, zajebista małpka.
Co zrobić, żeby mieć taką małpkę?
Kupić.
Czy jest to łatwo dostępne?
<laughs> Nie, nie mam pojęcia, wiesz, bo nawet nie patrzyłem na, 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 na rynek w...
Czyli co, wracasz na mieszkanie, na mieszkanie z Paryża, a tam zdemolowane przez małpkę.
A tam zdemolowane. Tak, nie, nie, wiesz co, szukam na razie partnera, jeżeli chodzi o, zwie-, o zwierzaki, to partnera dla Marusi, żeby nie było jej smutno, tak, jak na przykład wychodzę z domu, bo widzę, że ona jest przykro za każdym razem, kiedy wychodzę, nie mogę jej zabrać, a o małpie nie, nie myślałem jeszcze.
Okej, wróćmy teraz do tematów sportowych. M M A V I P cztery końcem lutego. Ty kontra Żurom. Sprawa aktualna.
Tak, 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 tak.
No i dobra, jak, jak przygotowania i jak forma?
Nie ma przygotowań na razie, nie.
Nie ma przygotowań?
Jestem jeszcze po Sylwestrze, jestem w małym sztosie, jest mały przeciąg.
Aha, czyli jesteś jeszcze świrujesz, można powiedzieć.
No słuchaj, wariacie, zrobiłem prawie pięć tysięcy kilometrów w, w tydzień czasu, więc sporo, sporo, no dokładnie.
To jest sporo. Dobra, kiedy odstawiamy wszystko, skupiamy się na sporcie.
Yy, no myślę, że już teraz od następnego tygodnia, bo mam kupę ciężkiej pracy, pracuję nad logo marki, e, jakieś graficzne strony i no i później tylko tak dopinam to na, na ostatni guzik przysłowiowy. No i wchodzi w życie. No zobaczymy, jakie będzie miało odniesienie, czy to się obejdzie tak, czy, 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 czy inaczej. To ja i tak będę się cieszył, że to zrobiłem, wiesz?
Czyli ostatni szalony weekend i wracamy do pracy.
Tak, tak. Ten weekend jest ostatnim szalonym weekendem. Tak.
To jaki plan na ten weekend? Czy ty nie planujesz?
Nie, ja nie mam planów, nie, absolutnie.
Okej.
Na balet nie, to są spontany, są najlepsze.
Okej, ale z Zosią spędzasz ten weekend czy nie?
Z Zosią dzisiejszy wieczór na pewno.
Okej.
A zobaczymy, jak będzie jutro.
Dobra.
Dzisiaj jest piątek, tak? Piątek. No i wszystko.
Tak, dzisiaj... Nie, dzisiaj jest sobota.
Sobota, a no widzisz, jak ja żyję. No. Szczęśliwi czasu nie liczą. <laughs> Dobra, lecę.
Okej, czyli nie wiemy, czy piątek, czy sobota.
No, najlepszego.
Dzięki bardzo.
Moje nowe konto Such a Situation na Insta. A to dam ci zaraz, no.
Okej, wbijamy.